Psychologia kliniczna dorosłych. Psychologia kliniczna dorosłych zajmuje się diagnozą, leczeniem i prewencją zaburzeń psychicznych oraz problemów emocjonalnych, które mogą wpływać na codzienne funkcjonowanie jednostki. Skupia się na zrozumieniu mechanizmów powstawania różnorodnych trudności psychologicznych, a także na dostarczaniu skutecznych metod terapeutycznych dostosowanych do indywidualnych potrzeb pacjentów. W tej dziedzinie bada się również wpływ czynników biologicznych, środowiskowych i psychospołecznych na zdrowie psychiczne dorosłych. Zaburzenia zachowania. Definicja. Zaburzenia zachowania to wszelkiego rodzaju działania naruszające porządek społeczny, niezależnie od tego, czy prowadzą do konfliktu z prawem, czy nie. F dziewięć za jeden. Zaburzenia zachowania charakteryzują się uporczywym i powtarzającym się wzorcem aspołecznego, agresywnego i buntowniczego zachowania. Powinno ono prowadzić do poważnego naruszenia oczekiwań społecznych, adekwatnych do wieku osoby. Musi być czymś więcej niż tylko dziecięcą złośliwością czy młodzieńczym buntem oraz mieć względnie trwały charakter, co najmniej sześć miesięcy. Cechy zaburzonego zachowania mogą być również objawem innych zaburzeń psychicznych. W takich przypadkach należy preferować pierwotne rozpoznanie. Do przykładów zachowań uzasadniających rozpoznanie zalicza się nadmiernie częste wdawanie się w bójki, tyranizowanie otoczenia, okrucieństwo wobec ludzi i zwierząt, poważne niszczenie mienia, podpalenia, kradzieże, powtarzające się kłamstwa, wagarowanie i ucieczki z domu, częste i ciężkie napady złości oraz nieposłuszeństwo. Każde z tych zachowań może stanowić podstawę do postawienia diagnozy, jeśli jest dostatecznie silnie wyrażone. Izolowane czyny aspołeczne nie mogą jednak stanowić podstawy do tej diagnozy. Geneza zaburzeń zachowania. Na powstanie zaburzeń zachowania wpływają zarówno czynniki biologiczne, jak i psychospołeczne. Czynniki środowiskowe. Wpływ rodziny, szkoły, grupy rówieśniczej. Czynniki biologiczne. Czynniki genetyczne. Patologiczne geny przekazywane przez rodziców. Czynniki paragenetyczne. Działające w okresie rozwoju zarodka i płodu, wpływające na powstawanie wad rozwojowych ośrodkowego układu nerwowego. Czynniki uszkadzające O U N płodu. Niedobory tlenu spowodowane chorobami matki, wadliwa budowa łożyska, zatrucie ciążowe, zła wymiana gazowa między łożyskiem a płodem. Czynniki w drugiej połowie ciąży. Zakażenie matki pierwotniakiem, toksoplasma gondii lub krętkiem bladym, niezgodność immunologiczna w zakresie antygenu R A K i grup krwi. Skutki urazów fizycznych, chorób, niedoborów w odżywianiu dziecka.
Zaburzenia hormonalne wpływające na możliwości psychoruchowe po urodzeniu. Czynniki psychologiczne. Silne wstrząsy emocjonalne w historii życia, długotrwałe napięcia lękowe, ostre konflikty wewnętrzne, zaburzenia psychosomatyczne, choroby serca, układu trawiennego czy oddechowego powiązane z przeżyciami emocjonalnymi, na przykład zawał serca, owrzodzenia żołądka. Nieprawidłowe funkcjonowanie, przejawy. Niewypełnianie podstawowych zadań opieki nad dzieckiem lub delegowanie ich na inne osoby. Brak silnych więzi emocjonalnych między członkami rodziny, separacja emocjonalna lub izolacja społeczna rodziny. Nadmierna symbioza i zależność dziecka od rodziny. Nadopiekuńczość jako wyraz postawy lękowej lub maska odrzucenia dziecka. Zaburzenia komunikacji. Jeden. Wszyscy muszą wiedzieć wszystko o wszystkich. Dwa. Brak przepływu informacji, zwłaszcza dotyczących emocji. Trzy. Podwójne wiązanie, sprzeczność między komunikatami werbalnymi a niewerbalnymi. Erotyzacja relacji rodzic-dziecko. Patologia ról w rodzinie, na przykład zrzucanie winy na kozła ofiarnego. Opór przed ujawnieniem konfliktów, zaprzeczanie ich istnieniu. Brutalne traktowanie dziecka, nadmierny rygoryzm lub liberalizm wychowawczy. Wpływ niewłaściwych postaw rodzicielskich w Goemskiej Jerda. Postawa unikająca, zaniedbywanie dziecka, jego potrzeb emocjonalnych i opiekuńczych. Dwa. Postawa odtrącająca, nadmierny rygoryzm, wrogość, agresja, oschłość, stosowanie nadmiernych kar. Trzy. Postawa nadmiernie wymagająca, stawianie zbyt wysokich wymagań, ograniczenie swobody, brak prawa do samodzielności. Cztery. Postawa nadmiernie ochraniająca, pobłażliwość, nadmierna opiekuńczość, izolowanie dziecka od społeczeństwa. Determinanty zachowania. Zachowanie jest kształtowane przez osobowość i sytuację. Ich udział może się różnić w zależności od okoliczności. Trzy formy uwarunkowania. Jeden. Osobowość jako główny czynnik. Zachowanie jest wyznaczone przez cechy osobowości, a sytuacja pełni rolę środka do realizacji celów. Przykład. Przestępstwo z premedytacją lub działania naukowe wynikające z ciekawości. Dwa. Osobowość, sytuacja spustowa. Cechy osobowości dominują, ale do uruchomienia zachowania potrzebna jest konkretna sytuacja. Przykład. Wybuch gniewu u osoby o skłonnościach do agresji, gdy ktoś ją sprowokuje. Trzy. Sytuacja jako główny czynnik. Okoliczności wywołują reakcję, nawet jeśli osobowość zazwyczaj temu nie sprzyja. Przykład. Spokojna osoba wybucha gniewem po publicznym upokorzeniu. Frustracja jako czynnik ryzyka. Frustracja to emocja wynikająca z rozbieżności między tym, czego pragniemy, a rzeczywistością. W małych ilościach może motywować do zmian i osiągnięć. W nadmiarze prowadzi do stresu, problemów zdrowotnych, zarówno fizycznych, jak i psychicznych, oraz zaburzeń emocjonalnych. Przykład. Przewlekła frustracja może prowadzić do zaburzeń odżywiania jako formy regulacji emocji.